Zobacz tutaj, patrz. Coś ci pokażę. Pa. Jeden. A tutaj drugi. <laughs> Jest co zbierać, elegancko. Dobra, wyciągamy go. O, jaki ładny, pa. Ale ma główkę. Już widzę, że będzie dobra sztuka z niego. Po, jaki ładny. <laughs> Tutaj to chyba jakiś ten sierp. Ale zobacz, no ten ktoś rozdeptał. A ten, bo jaki ładny, wybarwiony. O! I dwie sztuki obok się, zobacz. O, jest co zbierać. <laughs> Takie rzeczy to najbardziej cieszą. Czekaj, coś tu jeszcze jest, trzeba się rozejrzeć, może jeszcze jakiś rośnie. Szkoda, że tak późno wyszedłem. Trudno, przyjdziemy się, zobaczymy. Czekaj, bo to... O. <laughs> Pa! W liściach tam nie podejrzewałem, że tutaj coś będzie. Zobacz, pa. Bo jaki ładny. O. Śliczna sztuka. O, ale on taki trochę miękki. Nie wiem, jak tam z czapą będzie. Trzeba będzie sprawdzić. Nie, ładny. Dobra. O! <laughs> Pa, na dole był. Jakieś strzygi latają. Zobacz, jaki ładny rósł. O. Dawaj tutaj tego jeszcze. Widzę, że rośniesz sobie sam, to cię wezmę. O, ten jaki ładny. No, podoba mi się. Jeszcze idziemy tam dalej, bo coś zauważyłem. Jakiegoś chyba maśluka. A to nie jest... Nie, to nie maśluk, człowieku. To muchomor był. A tutaj pa, przy drzewie kolejne. No nieźle, nieźle się tutaj... <laughs> Nieźle się tutaj widzę, będziemy bawić. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i dobra. Już jak zbierać, to wiesz. O, dawaj, bo coś... Jakiś on taki nie ba... Pa, i tam kolejne są. A go tak... O! Chyba poszło, czy nie? Ale ty, zadarty jakiś. No ten to już nie. Jeden obok drugiego to na pewno nie będzie dobry. Zobaczymy tego. O, ten to może będzie git. Czekaj. Ja też widzę trochę taki <laughs> nie bardzo, czekaj. No, już nie jest git. Dawaj tego. No, ten jest super. Dobra. Ten wygląda, że chyba będzie też dobry. Dobry. <laughs> Dobry. O, pewnie, że tak. Dawaj następnego.
Oj, tu jeden rośnie, patrzcie, zbieramy. Nawet nie zauważyłem go z tej strony. Dawaj go, wykręcaj. O, maślaki to bardzo dobre grzyby są. Tu jaki mały jest. Ale tego małego to nie będę zrywał. O, ten to pewno nie jest dobry. Pa, z tej strony nie zauważyłem. Jaj. O. Zobaczymy, czy warto było po niego iść. No, akurat po tego było warto. Dobra. To też jakiś taki. Tego nikt nie zbiera. Ale my weźmiemy. Co nieco. <laughs> A i tutaj potrójne uderzenie. Będziemy teraz chodzić od krzaka do krzaka. <laughs> O. Hopc. No. O, ten to już widzę. Tylko lokatorzy uciekają, zobacz. Tylko lokatorzy uciekają. Ten to podjedzony. Dobra. Zostawimy je. O, a tutaj to chyba koźlarz był. Tylko on już taki, o, wam. Stary. Kapeć. Kapci nie będę zrywał. Co tu jeszcze może być oprócz tego muchomora? O, a to nie wiem co to. Pokaż. Jakby maślak. Oga. Pokaż go. Maślak, sitarz. No, sitak taki. O. I kureczka się trafiła. O, widzisz, nie umiem jeszcze ogarnąć tego aparatu, bo to niby Huawei'a. Właśnie, warte. Mogłoby się czasem coś innego trafić, a to cały czas <laughs> same prawdziwki. O, tu widzę chyba koźlak. Chyba koźlaczek. No. O, pa, jaki długi ty. Już widać też taki sezonowy. No nawet nie jest chory, to go biorę. O, opłacało się łazić 2 godziny po lesie. Idziemy tutaj. W czym? Taka ona Wow, znowu koźlarz pomarańczowo-żółty. Haha. Widzę go, dobra, idziemy z tej strony. Ale trafiliśmy. Też taki ładny, pa. O, aż się główka świeci. O, no ten to ładny, zobacz. I gruby korzeń ma. O. No. Elegancki. Szkoda, że tak kolorów nie oddaje ten telefon. To byście przeżyli to razem ze mną. Zaraz go skubię, ja będę wiedział, czy on dobry, czy niedobry. Czekaj.
O, wygląda, że git. No i już o, dwie sztuki są. Zresztą bardzo ładne. Patrz, jaki gęsty las. Tylko kurtkę wziąłem. O, i weź tu chuć i weź coś tu znajdź. Nie ma opcji. O, idziemy, idziemy. Przewijamy się przez krzeczory. O, jakiś korzeń, coś tego. <laughs> Przysmaki teściowej. I pajęczyn od groma. Ciekawe, czy coś tu znajdę. Chyba nie. Tylko igły powpadały. A myślałem, że to koniec lasu, a to tylko <laughs> mały przystanek. Byłem tu na tej wycince ostatnio. Dobra, idziemy, bo to i tak jest sucho, to się tu nic nie znajdzie. Patrzcie, jaka ładna łąka. Dużo tych lata, strzyżaków tutaj. Co utrudnia trochę mi robotę. O.
Tak jest.